Ręka uniesiona w górę i będziemy rozpoczynać spotkanie pomiędzy Re-Plastem Unią Oświęcim a Lotos PKH Gdańsk. Pretnar. Kalan z lewej strony szukał partnerów, krążek przed bramkę do Mirosława Zatki. Zatko no, nie pokonał z najbliższej odległości Fucika. Cały czas Oświęcimianie w tercji. Gdańszczan, dobre podanie do lewej strony, Radek do środka. Radek Mejk dobrze zobaczył tutaj Przygodzkiego. Potrafi indywidualnie często przesądzić o losach meczu. Popow zakręcił się z obrotu, no mogło to zaskoczyć Clarka Sandersa. Krzemień. I szybkie podanie do Raszki. Raszka, Dominik Raszka podjeżdża pod bramkę Fucika, objechał bramkę Fucika, wyłożył krążek przed bramkę, strzela! Jeszcze Noworyta, Miłosz Noworyta, jeszcze strzał z niebieskiej, Fucik przed siebie. No bardzo duże emocje. Teraz mieliśmy w Oświęcimiu. To reprezentacyjny obrońca teamu ze Słowenii. Zatko wymanewrował jednego z obrońców, dobrze podał do na czystej pozycji był Sebastian Kowalówka, zwlekał trochę chyba z decyzją strzału i z tego co dowiedziałem się, to rekomendował go do Unii trener Santiem, który przed tym sezonem miał być trenerem biało-niebieskich, ale zrezygnował zaraz przed samymi rozgrywkami. Tutaj Mejk, bardzo dobre podanie, szukał kolegów, no Oświęcimianie dochodzą do tych sytuacji strzeleckich. I już bracia Noworyta walczą o krążek za bramką, wywalczyli, strata Raszki, Dominik Raszka i mamy bramkę. No błąd Dominika Raszki, młodego 21-letniego zawodnika z Czech, Jelakow zdobywa pierwszą bramkę dla Lotosu PKH Gdańsk. Koblar na środek do Zatki, Zatko rozgląda się, ma Kowalówkę z lewej strony. Mirosław Zatko potrafił już kilka razy indywidualnie wykorzystywać takie akcje. Lotos. Prawą stroną Polodna, dobrze na środek Polodna podał do jednego z kolegów, rozegrali trzy podania, no i Polodna mógł, i Hawlik, przepraszam, mógł zakończyć to celnym strzałem. A więc rozpoczęła się druga tercja pojedynku w Oświęcimiu pomiędzy miejscowym Re-Plastem Unią a Lotos PKH Gdańsk. Marzec za bramką, Luza atakuje go, ale Pesta podjechał pomóc koledze. Popow. No, strzał z dystansu odbił niepewnie Clark Sanders. Była jeszcze dobitka i dalej Gdańszczanie. Było groźnie pod bramką Clarka Sandersa. Witek. Witek mocno trzyma się na nogach. Witek objechał całą bramkę, no i z backhandu po lodzie próbował zaskoczyć Clarka Sandersa. Popow stracił krążek.
Teraz Popow jeszcze raz. Popow osamotniony, dwóch obrońców. No i próbował przy słupku. Kij na lodzie tam troszeczkę przeszkadzał Bezuszka środkiem. Teraz Przygocki szuka Trandina, ale Saura miał Saura na środku, Jakuba Saura, ale strzelił Martin Przygocki prosto na korpus Studzińskiego. Przygocki na niebieską, Jakub Saur. Przygocki, ale mało strzałów w wykonaniu Oświęcimian. Teraz Przygocki zamiast strzelać jeszcze podał, ale jednak to okazało się skuteczne. Przygocki podał na prawo do Trandina. Trandin obsłużył Radka Mejdla. No i Radek Mejdl zdobywa swoją drugą bramkę, z tego co dobrze zauważyłem, w barwach Re-Plastu Unii Oświęcim. Publiczność domaga się bramki. Zatko podaje do Kalana, ten próbował koło słupka. Mal środkiem, teraz oddał do Jelakowa. Jelakow bokiem do tyłu. Krasowski, Jelakow, zdobywca pierwszej bramki. No ale dobre podanie do Krasowskiego. Popisał się piękną interwencją Clark Sanders. Sędzia rozpoczął spotkanie, trzecią tercję spotkania pomiędzy Re-Plastem Unią Oświęcim a Lotosem PKH Gdańsk. Piotrowicz za bramką Studzińskiego, Raszka do Piotrowicza, Piotrowicz, Piotrowicz, Damian Piotrowicz przed bramką, krążek przed bramką wyłożył się i jest gol! Jest gol, wydawało się, że krążek przykrył już Studziński. Już nawet kibice myśleli, że nic z tej akcji nie będzie, ale jeszcze ofiarnie Oświęcimianie nie przykrył rakiem krążka bramkarz z Gdańska Mateusz Studziński. Polodna z Witkiem, Witek, Polodna, Polodna na środku, Polodna na prawą stronę Danieluka, Danieluk szukał krótkiego słupka, ale obok bramki. No i naprawił sytuację Bezuszka, Bezuszka. Teraz niecelne podanie i Hawlik, Hawlik najeżdża środek, Hawlik wymanewrował jednego z obrońców Unii, no i Hawlik, sytuacja sam na sam, oklaski dla Clarka Sandersa, duża szansa była przed zawodnikami Lotosu na wyrównanie. No i znów Lotos. Lotos, już Rożkow wjechał w tercję Re-Plastu, uderzenie w parkan, raz parkan, na drugi raz krążek poszybował nad bramką Clarka Sandersa, w dużych opałach kanadyjski bramkarz. Pretnar, Kalan, teraz Zatko miał z drugiej strony, aż prosiło się podać do Kowalówki, podał do Koblara, ten ładnie przymierzył, ale też piękną interwencją popisał się Studziński. Bezuszka. Teraz Gdańszczanie chyba opuszczą swoją tercję, tak. Pognał z prawej strony Rożkow. Rożkow tam na środku ma partnerów. Rożkow podaje do Jelakowa. Jelakow! No i nie pokonał Clarka Sandersa, mógł zdobyć swoją drugą bramkę w tym spotkaniu. Dobrze broni się Unia i teraz niecelne podanie. Oświęcimianie przejęli krążek 2 na 1. No i kolejny raz Krzemień rozkłada ręce w kierunku do Raszki. No, prosiło się, żeby podać. Teraz Krzemień żali się tutaj Piotrowiczowi. Kibice próbują dopomóc swojemu zespołowi w dowiezieniu tego rezultatu. Wanat, ale to Unia atakuje. Saur.
Jest bramka! Jakub Saur rozkłada ręce Studziński, Mateusz Studziński był kompletnie zasłonięty, krążek nad jego ramieniem, tam gdzieś w okolicy okienka wylądował, było widać, jak tylko poruszyła się siateczka, nie miał najmniejszych szans przy tak celnym uderzeniu i tak zasłoniętej pozycji Mateusz Studziński. Z tego co widziałem, to Jakub Saur, jeżeli nikt tam już nie dotknął krążka, zdobywa trzecią bramkę dla Re-Plastu Unii Oświęcim. Poczekał 10 sekund do zakończenia. Krążek, sędzia nie przerywa gry, 5 sekund, 4, 3, już zawodnicy czekają na koniec, 2, 1, 0 i koniec spotkania. 3-1 wygrywa drużyna Re-Plast Unii Oświęcim po zaciętym spotkaniu, gdzie losy tego meczu zmieniały się. Na początku była szansa na zwycięstwo dla Gdańszczan, potem Unia wyrównała i odskoczyła na dwie bramki, a więc kolejne punkty dopisane Re-Plastowi Unii Oświęcim. No a dziękujemy za walkę do samego końca drużynie Lotosu Gdańsk. Zapraszamy Państwa na kolejne relacje Polski Hokej TV.